Przeprowadziliśmy w tym roku badania wspólnie z S W Research, Ekobarometr dwa tysiące dwadzieścia cztery i wynika z nich, że już piętnaście procent Polek i Polaków deklaruje codzienne korzystanie z rowerów miejskich. Już samo to pokazuje, że miejskie rowery publiczne na stałe wpisały się w świadomość mieszkańców polskich miast, e, i trwale wpisały się w ten ekosystem wspierania nowoczesnej mobilności miejskiej. Jako Nextbike w naszych osiemdziesięciu jeden miastach wykręciliśmy prawie dziewięć milionów wypożyczeń. Użytkownicy przejechali łącznie dwadzieścia pięć milionów kilometrów. Mm, I to są liczby, które, mm, pokazują, że rower publiczny nie jest już dzisiaj, tak jak jeszcze kilkanaście lat temu, e, formą rekreacji, sportu, tylko pełnoprawnym środkiem transportu. Miejskie rowery publiczne funkcjonują na podobnym poziomie jak transport publiczny i oferują bardzo podobne możliwości reklamowe. Trzonem oferty reklamowej miejskich rowerów publicznych są, e, mini billboardy, te tak zwane skrzydełka rowerowe, które znajdują się z tyłu roweru, mm, po prawej i po lewej stronie.
Reklama na rowerach cieszy się dużym zainteresowaniem. E, Widzimy to w mm, współpracach, które mm, mamy i które prowadzimy rok do roku. Jest to wzrost dziesięcioprocentowy, a dodatkowo widzimy też w badaniach, że pięćdziesiąt sześć procent Polaków uważa, że forma reklamy na rowerach jest e, lepsza niż klasyczne billboardy czy ulotki.
Oferta, e, reklamowa na rowerach miejskich jest najmniej inwazyjna w przestrzeń publiczną, jest najbardziej postrzegana jako przyjazna przez użytkowników. Podstawowym celem kampanii na rowerach jest budowanie dotarcia, budowanie rozpoznawalności marki i tutaj, e, badania postkampanijne przeprowadzone dla jednego z naszych klientów wykazały, że mm, kampania może zaliczyć kilkunastoprocentowy wzrost dotarcia, jeśli w swoim miksie reklamowym uwzględnia rowery versus kampania, których tych rowerów nie ma.
Jeśli chodzi o zasięgi, zrobiliśmy takie badanie e, w naszej niemieckiej centrali, e, gdzie e, przebadaliśmy liczbę kontaktów rowerów e, z osobami, które przechodziły dookoła danych rowerów. E, Był to zasięg około dwudziestu metrów i mierzyliśmy liczbę urządzeń, które mieli przechodnie e, w swoich kieszeniach. Mm, No i wyniki pokazują nam średnią liczbę kontaktów na rower. E, I jest to około od trzech do pięciu tysięcy kontaktów na rower dziennie. Dodatkowo widzimy, kto otwiera w aplikacji, em, dany rower, czyli też wiemy, kto z niego skorzystał. E, Wszelkie te dane udostępniamy naszym partnerom, e, wraz z raportami.